Witam wszystkich, kanał Adamańka Remonty. Kilka słów chciałbym powiedzieć coś na temat rusztowania, które tutaj używam. Jest to rusztowanie marki Krause. Tutaj mamy plakietkę Krause, a model Clim Tec. Rusztowanie całe jest aluminiowe, konstrukcja bardzo lekka, stabilna. Mi bardzo ułatwia pracę. To, co tutaj widzimy, to są elementy z ostatniej kondygnacji rusztowania, ponieważ całe rusztowanie można kupić jako całość albo jako poszczególne kondygnacje, czyli baza pierwsza i druga. Cała baza jest trochę inaczej zrobiona niż pozostałe elementy. Przede wszystkim jest inna rama tutaj i rama ma takie stabilizatory, które pozwalają na wysunięcie. W nie są montowane oczywiście kółka. Na wysunięcie, co poprawia nam stabilność na wysokości. No tutaj cała ta baza jest mi niepotrzebna, więc używam tylko ostatnich elementów, ostatnich ramek. Baza ma wysokość 2 metry. Zasięg roboczy wtedy daje nam 3 do 3 metrów. Pierwszą kondygnację założymy, ramki są wtedy 2-metrowe. Mamy zasięg pracy jakieś 5 metrów. I druga kondygnacja to są właśnie te elementy, co ja mam tutaj, czyli ramki o wysokości metra i szerokości 60 cm. To nam pozwoli zrobić sobie takie niewielkie rusztowanie, jakie mam ja tutaj. W zasadzie dwa. No zdradzę, że drugie rusztowanie to mam z ramki, którą po prostu przeciąłem. Z ramki dwumetrowej przeciąłem sobie i w ten sposób mi powstały dwa rusztowania. Niezależne. No lepiej się z tego pracuje. Nie wiem, mamy jakąś większą powierzchnię, robimy sobie jakiś sufit podwieszany, czy praca przy ścianie, jakiejś gładzie. No nie musimy przestawiać się z drabiną. Wiadomo, że gdzieś na jakimś domku jednorodzinnym, ok, no drabina, są tacy, co chodzą na tych drabinach. No ale to nie sprawdza się w blokach, gdzie ludzie powiedzmy mieszkają pod spodem, no to takie stukanie to jest trochę uciążliwe. Praca na rusztowaniu no, pozwala to pracę robić trochę ciszej. No nic, są zwolennicy i przeciwnicy. Ja jestem przeciwnikiem drabin, bardziej mi pasuje rusztowanie.
Co więcej mogę o tym rusztowaniu powiedzieć? Z zalet, no ono jest wąskie, więc bez problemu też możemy sobie przejechać z pokoju do pokoju. Tak jak wspominałem, blat ma 60, ramka ma 70 cm szerokości, więc bez problemu się mieści w futrynce. Możemy sobie spokojnie przejechać. Blat jeszcze, podest roboczy, jest wyposażony w klapę. Otwiera się. Co nam to daje? Że możemy wchodzić na rusztowanie od środka, co jest moim zdaniem bardziej bezpieczne. Wchodzić od środka, no nie wspinamy się na zewnątrz, tylko od środka. Rusztowanie przede wszystkim też jest certyfikowane, ma atest. Kilka tych urzędów wydało atest, także fajna sprawa. Odnośnie, nie wiem, jakiegoś wypadku, ubezpieczenia, coś takiego. Czy jakiejś inspekcji na budowie. No, wtedy mamy atest i jest wszystko ok. Ja sobie tutaj jeszcze dorobiłem takie deski. Dociąłem, daje mi dodatkową półkę, co się sprawdza w przypadku, nie wiem, składowania narzędzi, no taki mobilny wózek. Czy też jeżeli coś muszę mieć, jakiś blat roboczy, wtedy zamiast tego podestu daję sobie te deski na górę i mogę ciąć, robić jakieś prace, które wymagają, nie wiem, no żeby sobie nie uszkodzić podestu. Rusztowanie, no wiadomo, kółka są wyposażone w hamulec. Bardzo szybko się rozkłada i składa to rusztowanie. Całość, blat i te całe stężenia są mocowane na takich motylkach i takie zaczepy, takie żabki. Więc szybko to się wszystko skręca, składa bez problemu, nie potrzeba żadnych narzędzi. Szczebelki mają rozstaw co 20 cm, także też można sobie dopasować wysokość blatu do naszego wzrostu i do wysokości pomieszczenia.
Z fajnych rzeczy jest też to, że możemy sobie zamontować to rusztowanie na schodach, na różnych wysokościach. To fajnie się sprawdza wtedy na klatkach schodowych, gdzie jest problem. A zamontujemy sobie jedno wyżej, drugie niżej, blat idzie w poziomie. Możemy sobie dowolnie to rozbudować. No jest bezpiecznie, lepiej się pracuje na tych schodach. Co tu więcej mogę o tym rusztowaniu powiedzieć? U mnie sprawdza się wyśmienicie. Chyba przerwę, bo mi brak wątka.